Pierwsi absolwenci studiów wyższych drugiego stopnia z socjologii odebrali dyplomy magisterskie w Kaszubsko-Pomorskiej Szkole Wyższej w Wejherowie. Mury wejherowskiej uczelni opuściło ponad 30 pierwszych magistrów.
To wspaniałe wydarzenie, w którym możemy uczestniczyć, ale także możliwość dla mieszkańców miasta Wejherowa, ale szerzej dla całej ziemi wejherowskiej, aby studiować tutaj na miejscu. Nie trzeba wyjeżdżać nie wiadomo gdzie, aby uzyskać tytuł magistra. Dobra kadra, dobra szkoła, szkoła, która jest w Wejherowie. Mamy szkołę wyższą, z czego możemy być dumni i za co jesteśmy bardzo wdzięczni.
Warto jest być pierwszym, bo gdzieś przecieramy szlaki dla tych nowych studentów, którzy przyjdą. No i było to ciekawe doznanie, tak? Szczególnie, że większość naszej nauki odbywała się online i mimo wszystko udało nam się pochłonąć tą wiedzę, odbyć ćwiczenia, uczestniczyć w wykładach. Także pełen sukces.
Pierwszy mały sukces odnieśli także studenci pierwszego roku pielęgniarstwa tej uczelni, którzy odebrali już symboliczne fartuchy medyczne. To właśnie w nich rozpoczną zajęcia praktyczne w szpitalach w naszym regionie.
Część odbywa praktyki u nas w Wejherowie, ale również w Gdyni. Często uzależniamy to od tego, gdzie kto mieszka, żeby nie był narażony na długie dojazdy. Bardzo nam pomagają ci słuchacze, studenci tych szkół w okresie praktyk. To już cieszymy się z tego, że oni przyjdą. Przy tej okazji oczywiście doszkolą się, nauczą.
Wiążemy ogromne nadzieje z tym, że właśnie ci młodzi ludzie, którzy skończą tę edukację, będą chcieli zostać na Pomorzu i wesprzeć właśnie nasz pomorski system ochrony zdrowia.
Słuchacze pierwszego roku praktyki rozpoczną od przeszkolenia. Następnie będą mogli samodzielnie wykonywać pierwsze czynności pielęgnacyjne czy medyczne.